Cześć, tu Oliwier. Dzisiaj jest odcinek o Mercedesie A M G G T C z dwa tysiące siedemnastego roku. Wersja G T C jest pośrednim modelem między A M G G T S oraz A M G G T R. A M G G T S posiada pięćset dwadzieścia koni, A M G G T C pięćset pięćdziesiąt siedem, a A M G G T R pięćset osiemdziesiąt pięć koni. Skrzynia biegów w tym aucie jest siedmiobiegowa, dwusprzęgłowa, półautomatyczna, a napęd jest na tył. Prezentowana wersja jest ze stałym spoilerem. W rogu macie zdjęcie, jak to auto wygląda z wysuwanym spoilerem. Okres produkcji A M G G T jest od dwa tysiące czternastego roku. Masa własna tego auta wynosi od tysiąca pięciuset czterdziestu kilogramów do tysiąca pięciuset siedemdziesięciu. Konkurencją tego auta jest Audi R osiem, Jaguar F-Type oraz Porsche dziewięćset jedenaście. Nadwozie w, w tym aucie zostało wykonane w dziewięćdziesięciu procentach z aluminium, tylną klapę wykonano ze stali, a przedni odcinek podłogi z magnezu. Poprzednik tego auta to Mercedes S L S A M G. Prędkość maksymalną, którą rozwija to auto, to trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. Przyspieszenie tego auta od zera do stu wynosi trzy przecinek siedem sekundy, a przyspieszenie A M G G T R wynosi trzy przecinek sześć sekundy. Teraz przejdziemy do środka tego auta. Tak się prezentuje karbonowa nakładka na progi z napisem A M G oraz tak wyglądają półkubełkowe fotele. Licznik wyskalowany jest do trzystu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Kierownica jest z zamszu. Tu jest pokrętło do przestawiania trybów na komfort, sport, sport plus oraz race.
Gałka zmiany biegów. Na podłokietniku mamy znaczek Affalterbach. Oczywiście z tyłu kierownicy mamy łopatki. Teraz przejdziemy do serca tego auta. Tak jak mówiłem, czyli pięćset pięćdziesiąt siedem koni oraz sześćset osiemdziesiąt niutonometrów. Jest to czterolitrowa V osiem Twin Turbo. Dziękuję bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz wpadajcie na moje inne filmy. Cześć!